Wdrapałem się tutaj wczoraj w nadziei, że dzisiaj będzie lepsza pogoda, bo przeważnie w górach jest tak, że poranki są w miarę ładniejsze, ale niestety nie dzisiaj. Jest jeszcze gorzej niż wczoraj, wydaje mi się. Tam widać jakiś szczyt. Jedyny widoczny szczyt dzisiaj to Masherbrum. Ten. Przyszedłem tutaj, żeby zobaczyć K2 i Broad Peak. I są one gdzieś tu, w chmurach. Nie były widoczne ani wczoraj, ani dzisiaj. Na ten szczyt się chciałem pierwotnie wdrapać, ale wydał mi się jednak zbyt niebezpieczny. A noc spędziłem tutaj. Tu jest moje wyrko. Na grani. Jeszcze jedno spojrzenie na zachmurzone góry. Bye bye.